Rozpoczynamy 50. wydanie programu Miasto Żyje. Tym razem o akcji Biegam, bo lubię i płockich targach edukacyjnych. Na początek relacja z targów. Tłumy młodzieży odwiedziły płockie targi edukacyjne.
Wczoraj był pierwszy dzień wiosny, dzień Wagarowicza. Dzisiaj jest Dzień Płockich Targów Edukacyjnych, dzień przedsiębiorczości, dzień ludzi, którzy chcą budować swoją przyszłość na edukacji, na wykształceniu. Jestem przekonany, że mając taką młodzież, Płock czeka naprawdę bardzo dobra przyszłość.
W hali sportowej przy Alei Kobylińskiego zaprezentowało się kilkudziesięciu wystawców. Gimnazjalistów wabiły licea i technika. Starszych do nauki u siebie zachęcały uczelnie wyższe i szkoły pomaturalne z Płocka i regionu. O współczesnych metodach leczenia niepłodności rozmawiali uczestnicy konferencji w ratuszu. Do Płocka zjechali wybitni specjaliści w dziedzinie medycyny i etyki. Poruszali tematy zabiegów in vitro i naprotechnologii. Do wysłuchania wykładów organizatorzy zaprosili radnych i parlamentarzystów po to, aby posiadając potrzebną wiedzę, mogli oni świadomie zdecydować o zaangażowaniu publicznych pieniędzy w pomoc parom zmagającym się z niepłodnością. Zapraszamy na Podwieczorek z prezydentem Płocka. Drugie już z cyklu spotkanie odbędzie się w sobotę, ostatniego dnia marca o godzinie 18 w Galerii Wisła. Tym razem motywem przewodnim będzie kampania 1% dla Płocka. Wcześniej w centrum handlowym zaprezentują się płockie organizacje pozarządowe, którym można będzie przekazać 1% swojego podatku.
Ty nie umiesz śpiewać jak Solveig po strzępionej melodii słów.
Tak nietypowych wykonań wierszy Władysława Broniewskiego mieli okazję wysłuchać ci, którzy wzięli udział w happeningu Książnicy Płockiej. Zaczęło się od sztafety czytającej jeden z utworów.
Stał nad Wisłą stary dom z ogrodem na wysokiem wzgórzu mazowieckiem.
Wy nie wiecie, jak tam biją dzwony, stare dzwony o cichym zmierzchu.
Ale miło mi o tamtej ziemi myśleć czasem, idąc przez życie.
Uczestnicy przeszli spod słynnego dębu pod pomnik Broniewskiego. Tam odbył się koncert. Tym razem wiersze polskiego poety zabrzmiały w formie piosenek.
Dobrzy ludzie z dziecięcych wspomnień.
Niech wam szumi Wiślanie sosnowo, wiatr co ślady tam zamiótł po mnie.
Wykonawcami były osoby i zespoły zaprzyjaźnione z Młodzieżowym Domem Kultury. Utwory wkrótce będą wydane na płycie.
Rosły w błocie modre niezapominajki i Boćkowi rzekły: znamy takie bajki. Chciałbyś żabkę połknąć, lecz obejść się smakiem. Żabka dla zielona, Z młodym tatarakiem. Chciałbyś żabkę połknąć, lecz obejdź się smakiem. Żabka gra w zielone z młodym tatarakiem.
Ogólnopolska akcja Biegam, bo lubię zawitała do Płocka. Spotkania odbywają się w każdą sobotę o godzinie 9:30 na bieżni Stadionu Miejskiego.
Akcja Biegam, bo lubię jest akcją ogólnopolską, aż <laughs> wstyd, że do tej pory jej tutaj nie było. Z Pawłem Januszewskim nawiązałem kontakt w zeszłym roku, jednak było za późno, żeby przyłączyć się do akcji i w tym roku już z automatu weszliśmy do miast, które biorą udział w imprezie.
Do grupy może dołączyć każdy.
Przede wszystkim właśnie liczymy na to, że przyjdą do nas amatorzy, którzy chcą zacząć biegać, a nie wiedzą, jak to zrobić, od czego zacząć i jak to zrobić tak, żeby było dobrze.
Na amatorów biegania czeka trener. Podpowie, jak rozpocząć trening i przygodę z bieganiem.
Zapraszam wszystkich widzów programu Miasto Żyje na co sobotnie zajęcia ze mną i z kolegą o 9:30 na Stadionie Miejskim.
Reprezentanci kadry narodowej w karate zaprezentowali swoje umiejętności w Orlen Arenie. Najlepsi zawodnicy w kraju przyjechali do Płocka, żeby promować piąty Puchar Europy w karate tradycyjnym, który odbędzie się w naszym mieście w maju. Po pokazie w wykonaniu najlepszych odbył się trening otwarty, w którym udział wzięli uczniowie płockich szkół. Muzeum Mazowieckie zaprasza na wystawę Między symbolem a metaforą. To już druga prezentacja z cyklu Sztuka Płocka. Tym razem do obejrzenia 36 obrazów i grafik, które po raz ostatni były udostępniane zwiedzającym w latach 70. ubiegłego wieku. Ekspozycję można oglądać w Galerii Muzeum w Nowym Kinie Przedwiośnie. Wiosna zawitała do nas już na dobre. Nic dziwnego, skoro zimę tak skutecznie przegoniły dzieci ze szkoły podstawowej nr 3.
Ja chcę wiosnę! Ja chcę wiosnę! Ja chcę wiosnę!
Uczniowie wzięli udział w korowodzie zorganizowanym przez Spółdzielczy Dom Kultury.
Witaj wiosno! Witaj wiosno! Żegnaj mroz!
Rozśpiewana grupa przeszła ulicami Płocka, a potem utopiła przygotowane wcześniej marzanny.